Dowiedziałam się, usłyszałam, prawda, no jakby, nie wiem, interesuję się różnymi rzeczami, no i dotarło do mnie, że jest takie miejsce jak Medjugorje. To też mnie zaciekawiło, że mimo to, że nie jest nieuznawany przez Watykan, to tyle ludzi tam jeździ. No i nie wiem, kiedyś we Włoszech, jak byłam na wyjeździe narciarskim, to kolega mi właśnie powiedział, że był i że to jest niezwykłe miejsce. No i ja się go pytam, dlaczego jest niezwykłe. No ale on powiedział mi, że on nie, nie będzie mi opowiadał, bo to jest każdego osobista sprawa i przeżycie, no ale że jest niesamowite. No i właśnie powiedział mi jeszcze <laughs> taką rzecz, e, znaczy powiedział o takim chłopaku, który był ze Stanów, tam chyba z nimi jechał, w każdym razie taki pół Polak i on no przez przypadek został tam wzięty, no i tak mówił właśnie ten kolega, że on jechał z takim plecakiem piw i generalnie tam wszyscy się modlili w autobusie, no on pił te piwa, palił jointy i tak generalnie niespecjalnie był zainteresowany. W każdym razie, no przeszedł tam jakąś przemianę i wrócił inny, no to też mnie tak zaciekawiło, więc stwierdziłam, że może mi też jest potrzebny taki wyjazd. Znalazłam jakiś tani lot do Wiednia i poleciałam do Wiednia, no i potem wsiadłam w autobus taki, w którym jechałam chyba czternaście godzin. <laughs> Także dotarłam na miejsce, byłam zmęczona i tak w ogóle dziwnie się czułam, bo tak sobie myślę, że zaraz tutaj wyskoczą jakieś babcie z różańcami i że pomyliłam się. Bałam się tego, szczerze mówiąc, jak jechałam. Wysiadłam, no i tak yy, zobaczyłam, że zupełnie tam jest normalnie. Młodzi ludzie, ładni, uśmiechnięci, tacy normalni, zwyczajni. To to było takie zadziwiające, że tak dużo było młodych ludzi i takich pięknych ludzi, takich po prostu, no nie wiem, czy oni dlatego, że byli uśmiechnięci, to ładnie tak wyglądali, ale po prostu byli ładni.
Zašto mladi dolaze? To bi bilo najbolje da njih pitate, a ja mogu vam reći što sam od njih čuo. Ovdje se osjećaju prihvaćeni, ovdje se osjećaju voljeni od Gospe, od Isusa i ovdje su dobili milost.
Siamo qui perché siamo stati chiamati e allora rispondiamo a questa chiamata. Viva Gesù, viva Maria!
No jedną z takich niezwykłych rzeczy, tak jak która mnie uderzyła na początku, to było to, że tam byli ludzie po prostu z całego świata. I były flagi, <laughs> także można było zobaczyć, skąd ci ludzie są. No i wszystkich narodowości, wszystkich ras. No i to mnie zaskoczyło bardzo, że nawet, no nie wiem, w Senegalu, czy w Korei Południowej, czy w krajach arabskich są chrześcijanie. Po prostu nie wiedziałam, że przyjeżdżają i do Medjugorje na festiwal. To było takie zaskakujące, bo faktycznie były tłumy ludzi.
Mladi Fest je utemeljio fra Slavko Barbarić tisuću devetsto devedesete. godine jer je vidio potrebu da veliki broj mali, mladih ljudi iz cijeloga svijeta e, dolazi u Međugorje. E, to su bile i ratne godine i na početku je bilo samo oko dvjesto mladih koji su se okupili u zelenom šateru iza crkve. E, od devedeset pete godine taj broj je počeo naglo rasti. Prvo je bilo pet tisuća, zatim deset, petnaest, dvadeset, da bi došli do brojke između četrdeset i pedeset tisuća. Brojka je sigurno e, puno veća. E, ono što, što mlade privlači je također raznoliki predavači. Tu ima i poznatih sportaša, zatim ima svećenika koji su e, veliki propovjednici, vole raditi s mladima, zatim ima profesora znanosti, tako znači da svake godine bude program raznoliki, mladi nikada ne znaju tko će nastupati jer idu s povjerenjem, a uvijek budu dobri predavači. Jer ovo što se događa u Međugorju, to ne ovisi od nas ljudi, to je Božje djelo.
Zaczęło się od objawień, które są do dzisiaj. No ale to jest kontrowersyjna sprawa. No, mnie najbardziej pociągało to właśnie, że tam są wykłady i świadectwa. Tak naprawdę można było czegoś posłuchać i, i spotkać się tak osobiście z tymi ludźmi, bo oni mają taką osobistą historię do opowiedzenia, że nawet jeżeli mówią to do tłumu, no to jest się w stanie z tą osobą jakoś tak utożsamić, jest, no, można ją postarać się zrozumieć, no bo to są bardzo osobiste rzeczy.
Czasami jest tak, że tracę kontrolę nad wszystkim tym, co się dzieje w moim życiu i postanowiłem to zmienić i przyjeżdżam przynajmniej raz w roku do Medjugorje, a zwłaszcza na festiwal, bo tu jest najlepiej jest na festiwalu. Nie chcę iść w dół, nie chcę cały czas popadać w nałogi, nie chcę iść w alkohol, nie chcę iść w różne inne y, uzależnienia. A tutaj jak widzę tych ludzi, którzy się potrafią bawić, tak jak, tak jak widać, zresztą potrafią się bawić bez alkoholu, bez żadnych y, używek, są szczęśliwi i to właśnie tak chciałbym żyć jak oni.
No to jest niezwykłe słuchać takich historii ludzi, bo tak naprawdę to ludzie się przed sobą teraz nie otwierają. Wszyscy udają albo wszyscy chcą się pokazywać, że są wszystko super i wszystko jest świetnie i, No i generalnie ewentualnie ktoś ci powie o jakimś tam swoich bieżących problemach albo narzeka na jakąś bieżącą rzeczywistość, natomiast te świadectwa są w sobie takie niezwykłe, bo ludzie opowiadają o jakiejś swojej traumie, którą zazwyczaj w jakiś sposób pokonali.
Na festiwalu rockowym na drugi dzień mam kaca takiego, że ledwo żyję, a tutaj jestem szczęśliwy, potrafię cały dzień przesiedzieć, przesłuchać konferencję, przebawić się z tymi ludźmi. Świetnie się bawię, a przy okazji jeszcze dowiaduję się tyle ciekawych informacji odnośnie naszego życia, bo tutaj jak się słucha tego, to jest dokładnie to, czego my potrzebujemy. To są takie informacje, które możemy dostosować do swojego życia. No i jest fajnie. Od rana do wieczora ludzie na pełnym słońcu po dziewięć dziesięć godzin siedzą i słuchają, mimo że wszystko jest tłumaczone na mnóstwo języków, a ludzi to nie zraża, bo wiadomo, o co chodzi. Tu przychodzą od rana, jeszcze rezerwują sobie miejsca, żeby widzieć te osoby, które wykładają, dają swoje świadectwa.
Czyli one mimo tego, że dotykają takiej przykrej strony, to jakby niosą w sobie taką no, pozytywną energię, no bo ta osoba zazwyczaj mówi, jak wyszła sama, jak sobie pomogła albo co jej pomogło. No i tutaj osoby, które dawały świadectwa, no to zazwyczaj taką główną pomoc jednak otrzymały od Boga. W każdym razie no, pomogła im wiara.
Festiwal Odrodzenia, czystości i radości. Jest strasznie budujące, mi strasznie pomagają takie świadectwa. Zobaczyć, jak ktoś inny sobie radzi z tymi problemami, które na przykład ja sobie nie poradziłem i wiem już, jaką drogą mam iść.
Do każdej sceny ziemia się jakoś otwiera, do prawie każdej sceny. Jest ogromna, ona wychodzi, zajmuje pół sceny. Jakoś musimy sobie dać radę. Robimy te tutaj takie szyny, wykombinowaliśmy, żeby, żeby ziemia też równo szła. No bo całą noc robimy próby. I od nowe, i od nowe, każdy zmęczony, każdy śpi, ale robimy, jest ten trud i wszystko, to później, to później lepiej się czuje. <laughs>
No bo generalnie jest tam obiekt, kościół, ołtarz, a nie wiem, jakieś pięćdziesiąt metrów stamtąd była budowa. No i to jest też takie dosyć niesamowite, bo tam tą budowę robią od zera chłopcy z, ze wspólnoty Cenacolo. No i ta cała wspólnota jest dla mnie bardzo taka niezwykła i cała ta historia tej wspólnoty jest niesamowita po prostu, bo to są chłopcy i dziewczyny, którzy no, byli głównie narkomanami.
Albo inne mieli jakieś uzależnienia, no i, no i żyją tam w takich zupełnie innych <laughs> warunkach niż my, w prostym takim świecie, robią wszystko sami, gotują, piorą, no i e, leczą się z, tych, z tej narkomanii tam. No i oni właśnie budują scenę i potem miało być przedstawienie trzeciego dnia przez nich zrobione.
Co roku organizujemy takie to przedstawienie, właśnie szczególnie w tym okresie tego święta młodych, aby jak najbardziej, jak najwięcej przekazać dla młodzieży nasze zmartwychwstanie, jak Chrystus wstąpił do naszego życia i przemienił. Nas uratował, na, nas wyleczył. Z uzależnień, z ciemności, ze śmierci, z braku miłości, no, z tego, co nam brakowało w życiu. Było szybciej, łatwiej sięgnąć po narkotyk, po alkohol, a tak naprawdę co nam było potrzebne, to była miłość, to był Bóg, którego niestety wielu z nas nie otrzymało.
W dzisiejszych czasach, kiedy człowiek jest zagubiony, kiedy młodzież rzeczywiście ma, ma no jakby z każdej strony jest zagrożona, nie tylko młodzież, dzieci już, dzieci, rodziny, kiedy jest głód, yy, można powiedzieć głód Boga, ale czy człowiek czuje głód Boga? Ja myślę, że człowiek nie jest tego świadomy. Człowiek się nie modli. Człowiek yy, jakby wyrzuca Boga z swojego życia, zapomina o Bogu, a jednocześnie czuje się niespełniony i szuka w różnych, w różnych kierunkach, w sektach, w narkotykach, w alkoholu, bo czymś to trzeba zapełnić. I kiedy oni tutaj przyjeżdżają, dostają konkretny pokarm, konkretne świadectwa ludzi, pokarm, który nasyca ich serca, ich duszę, a jednocześnie odnajdują tutaj też odpowiedź na pytania, na pytania, które sobie stawiają, bo młody człowiek stawia, nie tylko młody, ja myślę, że każdy z nas w pewnym momencie życia stawia pytania, a młody szczególnie. I tu jest okazja, tu jest możliwość postawienia tych pytań, a jednocześnie w tej atmosferze otrzymania odpowiedzi na głębokie, na nurtujące, na, na pytania, które może nawet są nikomu niewypowiedziane. Myślę, że ta młodzież często jest zabłąkana, zagubiona i ona tutaj jakby widzi, że można żyć inaczej, że można żyć w inny sposób, że życie może nabrać sensu, że może życie być radosne, że jest Bóg, który może wejść w nasze życie, jeśli mu pozwolimy. W tej atmosferze jakby czują się kochani, czują się przyjęci, czują się dotknięci tą, tą, tą miłością Boga, jakby otwierają się na inny świat, na świat, który pomoże im jakby wydobyć się z tych środowisk, w których są. I myślę, że tutaj jest nie to spotkanie tylko takie zewnętrzne, ale to spotkanie serc, to spotkanie o wiele głębsze i ta radość, która z nich bije.
Majka je tu. Ona te razumije i voli. Ona te grli i prihvaća. Ona ti otvara nadu i spasenje.
I to, co jest może takie charakterystyczne tutaj, to jest Szkoła Matki Bożej. To ona wyprasza te łaski, to ona jakby podprowadza każdego, żebyśmy w centrum naszego życia postawili Boga, postawili Jezusa w centrum. I myślę, że jej zależy na tym, żeby ci ludzie nie, nie zgubili się w swoim życiu, żeby oni mieli życie, to mieli w pełni, w obfitości, jak mówi Jezus w Ewangeliach. Maryja tu ich przyciąga, Maryja tu ich prowadzi.
Czyli przyjeżdżają bardzo młodzi ludzie, normalni. Ile y, ludzi, tyle charakterów, tyle środowisk społecznych, ludzie z różnych miejsc całego świata. Ludzie po prostu się zmieniają. Ja nie jestem w stanie opisać tego słowami. Dla tych, którzy nie byli jeszcze w Medjugorje, a próbują oceniać y, y, objawienia Matki Bożej, y, orędzia przekazywane, nie odczytując żadnego kontekstu historycznego, politycznego czy społecznego, jaki tutaj y, się działy, jakie miały miejsce pewne sytuacje, źle robią. Trzeba tutaj być i zobaczyć, co z tymi ludźmi się dzieją. Ja widzę y, wielką przemianę w sercach młodych ludzi, w ludziach, którzy przystępują do sakramentu pojednania. Mówią na Medjugorje konfesjonał świata. Te wszystkie konfesjonały stawione wokół kościoła, kapłani, którzy spowiadają, kolejki młodych ludzi, którzy się nawracają. Ja teraz w autokarze też mam ludzi, którzy po dwadzieścia lat nie przystępowali do sakramentu pojednania. Oni tutaj idą na spotkanie z Chrystusem, który przebacza im grzechy, posługując się kapłanem. Ja po prostu, brakuje mi na to słów, szczerze powiedziawszy. To trzeba być, a najlepiej to chyba opowiedzą młodzi ludzie, którzy przeżywają tutaj z-, zmianę swojego życia.
Tam były, no nie wiem, setki tych księży pod kościołem i ci księża po prostu wszędzie siedzieli. Na trawie, yy, na, nawet na takich murkach. Po prostu wszędzie, gdzie się dało. No i mieli tylko takie tabliczki z językami, bo na przykład włoski, angielski, jak byli dwujęzyczni. To były cały czas kolejki do tych księży. I normalnie młodzi ludzie po prostu stali tłumami, żeby się wyspowiadać. Uważam, że mm, po prostu każdy młody człowiek ma dużo pytań i nie ma na nich odpowiedzi w kościele, bo ksiądz ci powie, tak jest. Albo no po prostu nie odpowiadają, nie rozmawiają, nie kontynuują tematu księża. W ogóle trudno jest młodemu człowiekowi spotkać księdza, do którego mógłby mieć jakiś szacunek i z którym mógłby porozmawiać, bo generalnie to nie ma tego kontaktu, jest do niego trudno, w szkołach są nie zawsze tacy, którzy się nadają do pracy z młodzieżą. No a tam możesz rozmawiać z iloma chcesz, no bo tam jest po prostu ich cała masa i każdy chętnie z tobą porozmawia. Powiedzmy, że długo nie byłam do spowiedzi wcześniej.
No i ja właśnie zdecydowałam się, że też pójdę. Pamiętam, że się wiłam przed tą spowiedzią, nie mogłam się jakoś zdecydować, już się umówiłam. No i ta spowiedź też była na ławce i chyba się spowiadałam z godzinę. No i ten ksiądz się tak strasznie długo modlił nade mną. No to było takie niezwykłe. Zadawałam takie pytania dosyć... Yy, no takie dosyć ciężkie, tak myślę, no. No i faktycznie to była bardziej rozmowa, ale taka zmieniająca trochę sposób myślenia, no jakieś spo- spojrzenie. No i mi to pomogło.
Temat y, tegorocznego festiwalu. Nauczycielu dobry, powiedz mi, co mam robić, aby się zbawić. To pytanie tutaj i konkretna odpowiedź, oni tu tą odpowiedź tutaj otrzymują. Bardzo konkretna odpowiedź poprzez świadectwa. Poprzez świadectwa ludzi, którzy doświadczyli zbawienie. Czy, kto, czy człowiek dzisiejszy myśli o zbawieniu? Szczególnie młody człowiek? Czy dorośli, czy my myślimy o, o zbawieniu? Czy stawiamy zbawienie, niebo jako, jako pierwszy cel naszego życia, do którego mamy dążyć? Czy myślimy o tym? Ja myślę, że nie. Konkretny temat, zbawienie, gdzie dzisiejszy człowiek nie chce stawiać tego pytania, nie chce pytać o to, bo temat niemodny, bo Bóg jest niemodny, bo wiara jest niemodna, bo modlitwa jest niemodna, bo trzeba dobrze żyć, bawić się. Ale zapominamy o tym, że kiedyś, kiedyś to życie się skończy i spotkamy Boga. Staniemy twarzą w twarz z Bogiem. I no właśnie.
Ideą tego festiwalu była jakaś nauka młodego człowieka, jak ma żyć. No myślę, że nie wiem, przynajmniej ja mam osobiście, yy, może nie problem, ale zastanawiam się, jak powinnam postępować, według czy, czym się kierować, yy, jakie, jakie w życiu podejmować wybory. To są ważne rzeczy i nie mogę tak próbować ciągle i potem wracać do punktu wyjścia i próbować tego i wracać, bo to mogę tak spędzić całe życie na tym. A chciałabym wiedzieć, jak żyć. No, to jest takie, myślę, że każdy tego trochę poszukuje, przynajmniej każdy człowiek, który myśli, zastanawia się nad jakimś głębszym sensem.
Myślę, że wyjazd tam w jakiś sposób na pewno zmienia światopogląd. Twoje spojrzenie na, no, na, no, na rzeczywistość. Każdy, kto tam pojedzie, myślę, że coś dla siebie znajdzie, bo jakby nie chcę teraz powiedzieć, jak zmienia, jak postrzegasz świat, bo to jest bardzo trudne pytanie. Ale zmienia i jeszcze jedynie jak mogę to opisać, to że zmienia to na lepsze. I teraz ode mnie zależy, co wybiorę i jak będę postępować, ale tak jakby tam otrzymałam jakąś alternatywę, która była mi potrzebna. Także trudne jest takie opowiadanie o tym, bo to są po prostu cały czas jakieś takie przeżycia we mnie. Ale na pewno tam chcę pojechać jeszcze raz i myślę, że tam będę wracać. Tak mi się wydaje. W tym momencie no, jestem tego pewna. To jest takie miejsce, które daje jakąś odpowiedź. Możesz ją wziąć albo nie. Ale daje.